Się, że królowa Bona przywioz- przywiozła do Polski włoszczyznę i ziemniaki. Okazało się, że przywiozła także berety i my o, o tych beretach będziemy teraz rozmawiać. Jest ze mną Ewa Bardadin, dziennikarka y, mody, stylistka. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry.
W berecie wcale nie trzeba wyglądać nudno, można wyglądać ciekawie, pięknie, modnie.
Tak, ja kocham berety. Dla mnie każde nakrycie głowy jest wykończeniem stylizacji. I chciałabym namówić wszystkie panie, aby y, nosiły coś na głowie, bo można y, wykończyć stylizację dobrym. Nie lubię słowa fascynatory. Ja w ogóle nie lubię fascynatorów, ale to moje zdanie. Natomiast berety, kapelusze, różnego rodzaju te, te, te furażerki, one nie tylko dodają nam szyku w, w stylizacji, ale również pomagają, bo my kobiety nie zawsze mamy ładne włosy, czasem mamy nieumyte, ja mówię to o sobie w tym momencie i wtedy zakładam beret, który wykończa mi stylizację, jednocześnie zakrywa te moje włosy, których nie umyłam, bo nie miałam czasu albo mi się nie chciało.
Już sama nomenklatura mówi nam o tym, że mamy prawdziwego eksperta, jeśli chodzi o nakrycia głowy. A teraz przejdźmy do y, twarzy, czyli jaki rodzaj twarzy i jaki do, jakie do tego nakrycie głowy będzie najlepsze. I tutaj mamy y, twarz okrągłą.
Tak, ja może powiem jedną bardzo ważną rzecz. Yy, zamawiam berety do moich stylizacji. Często są to berety z tego samego materiału co sukienka, żeby tworzyły całość. Moje panie modystki y, robią to, co ja zamawiam, ale też często dzisiaj prezentuję, y, wymyślają same dla mnie. I one twierdzą i mówią, podkreślają, że trzeba mierzyć berety. I są reguły: owalna twarz, okrągła, okrągła, pucołowata jest to najgorsza twarz, a którą można ubrać znakomicie i zakryć i, i wydłużyć, ale uważają, że trzeba mierzyć, bo tutaj bardzo ważne znaczenie ma wzrost, ma ubranie, ma tusza, czy chuda, czy, czy, czy przy kości pani. Także trzeba berety absolutnie mierzyć, niezależnie od jakiej, jaką mamy twarz.
Ale, ale pani Ewuniu kochana, ale nie każda pani jak mierzy, to wie, że jest jej dobrze, bo my czasami na siebie patrzymy w trochę inny sposób, po, przez inny pryzmat, więc żeby tak pomóc, no jak już wie pani, że ma okrągłą twarz, to i od jakiej zacząć mierzenie?
Tak, więc tutaj, tak, więc tutaj okrągła twarz i musimy tę twarz troszeczkę zakryć, troszeczkę wydłużyć i dla mnie okrągła buzia wymaga dużego beretu, bo jeżeli włożymy coś malutkiego, to ta twarz będzie wyeksponowana.
Mhm.
Natomiast jeżeli włożymy beret, o właśnie, to jest beret, ja mam sama kwadratową twarz, To przejdziemy później i proszę zobaczyć, bardziej na czoło, tutaj tak filuternie i ta twarz już będzie zakryta, już będzie bardziej taka subtelna. Tu mamy kwadratowa twarz, to ja i tutaj mam na sobie prezentuję właśnie mój nowy beret, który, który kocham.
Tutaj mamy kwadratową twarz.
I kwadratowa twarz również wymaga, przepraszam, bo tu nie wiem co, wymaga, to jest też beret przysłany mi wczoraj do mojej stylizacji.
Dobrze, dobrze.
I kwadratowa twarz wymaga również, tak jak okrągła, troszeczkę zakrycia tego czoła, które jest czoło wysokie. I nie trzeba koniecznie zakryć beretem, możemy wysunąć włosy.
Mhm.
Tak jak ja mam, jeżeli mamy dłuższe włosy, włosami sobie zakrywamy owal tej twarzy, górę mamy beret i ta nasza buzia wygląda już, prawda, inaczej. Zakrywamy te, te rysy kwadratowe.
W obydwu przypadkach nosimy go tak lekko przekrzywionego.
Ja lubię tak, tak, ja lubię tak filuternie. No to jest, zależy już od osobistego gustu.
Tutaj mamy twarz trójkątną chyba, tak?
Tutaj mamy... Tak, i tutaj, tutaj mamy twarz trójkątną, znów z tym szerokim czołem. Tu w każdej, u każdej pani jest to szerokie czoło, prawda? No tak, bo to są te... I tutaj co ja mogę pokazać? Może pokażę... To są moje ukochane berety, to są takie...
Mniejsze.
To są mniejsze, figlarne, fikuśne berety. I tutaj możemy do twarzy trójkątnej włożyć już mniejszy beret, żeby zakryć właśnie troszeczkę ten trójkąt, albo, albo włożyć beret tak, jak noszą panie francuski. Francuski bardzo kochają berety yy, i możemy to zrobić. Właśnie tu jest to szerokie czoło i ja bym to czoło zawsze zakryła. Ale co chciałam powiedzieć? My możemy berety robić własnymi rękoma, to co ja robię. I na przykład, yy, czy mogę o tym powiedzieć? Pokażę.
Oczywiście.
Na przykład, jeżeli w sklepie my wiemy, że mamy okrągłą twarz, mamy y, twarz y, z dużym czołem, gdzie to jest? O! I ja w Rzymie znalazłam taki beret. On mi się bardzo podoba. Podobał. Był za mały dla mnie i ta moja buzia, no nawet te włosy mnie nie obroniły. Więc co zrobiłam? Kupiłam opaskę do włosów i to są te opaski wszędzie można kupić i przyszyłam to własnym, własnym takim nieudalnym, bo ja nie, nieudacznym ściegiem, ponieważ ja nie umiem szyć. I można kupić sobie brokaciki, które się przyprasowuje. Ja tutaj sobie zrobiłam literkę E i to jest już personalny mój beret, który noszę do płaszcza.
Pięknie. I od razu jest nieco większy.
Tak, i pamiętajmy o tym, jeżeli beret jest mały, możemy kupić opaskę i sobie od wewnątrz przyszyć. To nieważne, czy umiemy szyć, czy nie, ale już to zakrywa ta ta opaska nam czoło, a beret możemy uformować. I duża twarz, duże czoło wymaga właśnie beretu dużego, który możemy uformować i ten beret będzie zwracał uwagę, a nie nasze czoło.
Pani Iwoniu, ostatnia twarz podłużna. Jaki tutaj beret by się nadawał? Ja wiem, że ona trochę kwadratowo wygląda, ale ona jest podłużna w naszych modelach.
Podłu- ja też lubię toczki. Tutaj przyniosłam toczek i też lubię toczki. I podłużna twarz, właściwie możemy ją skrócić toczkiem, który ją tutaj przyklepie, prawda, w ten sposób i mamy tylko dół, wyeksponowany dół.
Mhm.
Ale zawsze mówię, jeżeli jest czoło wysokie, zakrywamy to czoło beretem. Yy, Francuski noszą też berety do tyłu. W ten sposób. To, to jest taki francuski styl. One formują te berety, noszą do tyłu. I wtedy wystawmy włosy.
Mhm.
Jeżeli mamy włosy, które możemy, nawet jak są krótkie włosy, to tutaj sobie zróbmy właśnie te, te włosy, które wystają i zakrywają mi kwadratową twarz, bo ja muszę zakryć tę górę.
Drogie panie, podsumowując, okrągła twarz i prostokątna twarz. Bardzo podobny styl noszenia beretu, czyli zasłaniamy czoło lekko na skos, żeby troszeczkę wydłużyć także tę buzię. Także to jeśli chodzi o te dwie twarze. Jeśli chodzi o twarz trójkątną, tutaj może być nieco mniejsze nakrycie głowy, ponieważ równoważy się z tą małą brodą.
Tak, tak.
I na koniec twarz pociągła, wówczas możemy nieco również zakryć czoło, ale już symetrycznie, już nie na skos. I tutaj właściwie chyba to jest najlepsza twarz, jeśli chodzi o noszenie beretów. Tutaj nie, nie za bardzo trzeba cokolwiek zakrywać.
Tak, tak, tak. Ale teraz bardzo ważne, y, okrągła, pucołowata buzia.
Mamy
Nie wolno, nie wolno kłaść małych nakryć głowy. Gdzieś jakiś tutaj emblemacik, kiedyś strasznie to skrytykowałam, bo to jeszcze bardziej nas pogrąża w tej okrągłości. Zakrywajmy to, starajmy się wydłużyć, a berety nośmy, bo berety są wykończeniem, słuchajcie, stylizacji i są bardzo ważne. A teraz idzie jesień i bawmy się tymi beretami, dopinajmy sobie broszki, kupujemy, kupujmy brokaciki, róbmy sobie pierwszą literkę naszego imienia, żeby ten beret stworzyć dla nas, żeby to był personalny nasz beret.
Ewa Bardadin, ekspertka od mody, ale i również, jak się okazało, beretów. Dziękuję bardzo, a teraz zobaczmy, co jeszcze w programie.